Siemaneczko, ziomeczki, witam was na kanale Pogromcy Wykałaczek. Dzisiaj, a masz bliznę, będziemy sobie polować na pająki, także zapraszam do oglądania.
Ekipa sprzątająca tu przychodzi.
Dziękuję.
A nie ma problemu, nie ma problemu.
Dziękuję. Nie ma problemu.
<laughs>
O, ale winko.
Ekipa sprzątająca. Muszę sobie Redpida podgłośnić, bo nagle zaczął cichutko mówić.
Nie wiem, nie miałem pomysłu na wstęp, chuj wie.
Co zaczął cichutko mówić?
Rapid jest taki szaj po prostu.
Szajchu.
Nie, miałem mikrofon oddalony od mordy.
Chodźmy może odpalić, bo tych kluczy nie będzie przecież tutaj.
No, bez kitu.
Chodź.
Tylko nie, może denaturat znajdźmy najpierw.
No ogółem na tym dzisiaj nie będziemy przechodzić tamtego miasta, które nam się elegancko powiodło.
Nie ma raczej. O, jest.
No bo po pierwsze przeszliśmy ostatnio właśnie perfekcyjnie na najtrudniejszym poziomie.
Nie przeszliśmy, debilu, po prostu się wyjebaliśmy.
Wiem, była ironia. No nie przeszliśmy ostatniego, więc kiedy indziej przejdziemy, bo żeby była jakaś różnorodność.
No, nudno by było cały czas to nagrywać siebie.
No bo Adam się boi po prostu.
Dobra, Jacek.
Naprawcie tą wodę, no nie wiem.
Straszy tego, straszy rewolwerowca. Czy go zakurwi.
Jacek, tutaj jedyny was kierowałem, tak.
Ale wy idziecie do mnie? Gdzie jest kim?
No nie, bo czyszczę wodę, no nie wiem.
Ale po cholery, to potem to zrobimy, chodźcie do tego.
Kurwa.
Bo jest brudna.
O co się brudny
Dlaczego?
Naszał ktoś tam.
Redpid?
No bo się zesrałeś do środka, to jest brudne.
Dlaczego? <laughs>
A to ma znaczenie? Przecież tu
Nie.
No ale lewy ma szybciej.
jeden tu nawet.
Kurwa, to oszczędność czasu nieprawdopodobna.
Czemu ona jest w ogóle niebieska?
Co ty kurwa robisz? No nie żygaj mi na siurę.
Zżygała się na mnie.
To ona wpiła to jajko. Daj mi to jajko.
No i se poszła.
No i co kurwa się z nią stało? O.
Kto nosił baterię i nie użył?
Co?
Jacek.
Ja.
Jacek, no Sherlock Holmes, zabrałem ci już tą baterię.
Jacek ukradł jajo.
No bo ja miałem baterię, a wziąłem jajko. Kurwa.
Pająk.
A kiedy miałem użyć tą baterię, tak szczerze? Nie wiem.
No zabicie tego pająka czy nie?
Cały czas, bo ona daje ci tego, czerwony efekt.
Czy będziemy czekać?
Półtora jakby, 1,5%, znaczy 150% masz.
Klucz.
Co ty gadasz?
<coughs> Jezus, schowek.
O, bateryjki.
O kurde, ale się przestraszyłem pająka.
Najgorzej. Może arachno...
Pentagon, o kurczę.
No, znajdź to słowo, Adam, wierzę w ciebie naprawdę. W końcu je znajdziesz. Widzę, spierdoliło daleko.
<laughs>
<laughs>
Ale nie wiem, ale dosłownie...
Anarchofilowe?
Kur...
Anarchofilowe.
Anachrofilowy.
<laughs> Adam, ale dosłownie brakuje ci po prostu części, która jest w każdej z takich chorób. Po prostu.
Fil. No jest na przykład...
Il?
No, o kurwa, <laughs> to jest manualne.
<laughs> Jesteś tępy.
<laughs>
Czekaj, było... Akwafilowe, w sensie lubią wodę.
<laughs>
Hydrofilowe, hydrofilowe, hydrofilowe.
Ale to w drugą stronę akurat.
Mam kolejne, mam trzecie jajo.
Ale nie mogę znaleźć denaturatu.
Umyte jajo. Umyjcie jaja.
Ale
Moje są umyte akurat.
Piotr podobno ma arachnofobię.
To dobrze.
Ja nie mam arachnofobii.
Czaszka tu leży, mój Boże. Ej, to mamy już 4
No i tak mi się
Ja chłopie
jajca, to możemy chować.
wydawało, że mi mówili.
pająki na rękach trzymałem, jak byłem mały.
Ja też.
A nie, to w takim wypadku w porządku.
Mamy 3 jajka, panowie, już, no to możemy palić.
Ja zawsze mamusię ratowałem przed pająkami, bo je wynosiły.
Czy mamy? O kurczę.
Ej, to jajko tu leży, ja nie
4 już
4 potrzeba.
wiem, że nie twoje.
A mamy denaturaty?
mamy, 4, już 4. Tak, mamy raz, 2, 3, 4, 5.
No to rzeczywiście wszystkie.
No to tu jest jeszcze jeden.
Ja
Piotr
Czyli jeszcze 4, potrzebujemy jeszcze 4, bo jedno już jajko skończy się.
potrzebuję gdzieś. Ja niosę.
Według czego też szukasz? To jest moje,
Kozę.
A.
moje, moje.
7.
A to koza była w tym, w kopalni, no mówię ci.
8.
Ej, panowie, chcecie maka może?
No nie, czemu ja mam zawsze najgorsze?
No przecież mówiliśmy już wcześniej.
Drugi raz masz w kopalni.
No bo Adam miał kozę i powiedział, no to niech ktoś weźmie kozę. <laughs>
Zesram się.
To niedobrze.
Może i dobrze, no wiesz, na stronie jest ważne w życiu.
Jest, ale nie w nadmiernych ilościach, bo ci dupsko wybuchnie.
<laughs> Prawda?
<laughs> Naprawdę tak się stanie? Ja nigdy nie próbowałem po prostu.
Mi kilka razy wybuchło.
Ja nigdy nie miałem. A to w takim wypadku to myślałem.
Potem udawałem się zawsze do dentysty. Dobra, dawajcie, 3, 4.
Czekaj, bo memy oglądam, już, już, już.
No nie wiem, Adam.
<laughs>
<clears throat> No bo kurwa
Ja już myję.
Dobra, ale to...
szukaliście tych miejsc pół godziny.
Dobra, ja już mam.
Ja już zrobiłem.
No moje też się zjadło.
Ja mam już jajo od razu w ręce.
Brało się.
Bo teraz się będą respić, więc uważajcie.
No i wkurwiła się jak chuj.
Kurde!
Gdzie?
O Jezus! Biegnie po mnie.
O Jezu.
Ale obsrałem portki, panowie, wam przyznam.
Zabiłem ją.
A nie no, jak zabiję się.
O kurwo. Ej ty, a czemu w ogóle teraz te efekty gryzienia są takie zielone? One były czerwone kiedyś.
Bo to jest pająk.
Nieście jaja, bo ja już jedno umyłem.
No znowu po mnie idzie! Ona mnie zadupi zaraz.
Jeszcze jedno jajo umyłem.
Panowie, pomocy! Ona mnie goni, kurwa.
Ale ty jesteś szybszy od niej.
<laughs> No na razie tak.
Ale zgubiłem się.
No i mnie goni. No i zabiła mnie, no nie wiem, to jest niemożliwe.
Ale fajfu z ciebie, ooo.
Idealnie jak wchodzę do pokoju, to schodzi mi po schodach. To jest niemożliwe.
Elbozo, elbozo, elbozo.
Wchodzę do pomieszczenia, gdzie są schody i ona akurat z tych schodów schodzi.
O, mam rozpuszczalnik.
A już wszystkie są chyba.
Ale gdzie jest jakieś jajo? Ja nie mam żadnego jaja.
No jedno jajo już spaliłem, oczywiście.
Nie wiem.
Ej, ona tu żyga!
Chodzę po backroomsach.
O, zżygała się jajem, dzięki!
<laughs> Dzięki!
Ej, zesrała się.
Ale w takim wypadku to w porządku.
Kurczę. Kolejne jajo.
No nie wiem,
Ja to
Co to jest?
dobra, wyszedłem z tych backroomsów.
wyczyściłem już.
Ej ty, gdzie macie te jaja?
To ja idę...
A nie aktywuj go od razu, weź Redpida podnieś, to jest apteczka.
Gdzie ty masz apteczkę?
Obok mnie.
No to jest.
Gdzie? Ty kurwa, ja nie mogę znaleźć.
No tu jest.
Dopilnuj tego jaja. To ja będę nosił, bo w sumie nic nie potrzebuję już.
Tu masz apteczkę. A, masz, dobra.
Ja żadnego jaja nie mam.
Trzeba nasłuchiwać, aż będzie żygała i wtedy zebrać.
O, denaturat. Wezmę.
O, mam piramidę, a tu jeszcze jest ogień, panowie. Wiem, gdzie jest piramida w ogóle. Tu jest ogień, jakby ktoś wziął.
Ja też wiem, gdzie jest piramida.
Czekaj, myję wodę.
Mam jajo.
Dobra, już mamy trzy, ej, zajebiście.
Jak to znajduje się, człowieku? Ja nie mam żadnego jaja.
No bo ja usłyszałem, jak żyga i podszedłem do niej. Dwa razy wziąłem jej sprzed nosa dosłownie. Oj, się odpaliła akurat. <laughs>
Dobra, będę cię ograniczał, Piotr.
No ty mnie zawsze ograniczasz.
<laughs>
Dobra, ja mam Pentagon. Gdzie jest Pentagon?
Na górze. Ej, gdzie jest ogień?
Panowie, pomocy!
Gdzie jest ogień?
Pomocy! Zginę zaraz.
Ty, przy mnie jest!
Co gej? <laughs> Ty.
Ej ty, ej ty, ej ty, bo ja dupę zobaczyłem w ogóle, ona się nie odwróciła do mnie w ogóle. Ej, co jest?
Bo goni mnie cały czas, kurwa mać.
Ty, bo ja nie umiem wyjść stąd.
Gdzie jest Redpid to ten Pentagon? Nie widzę go tu na górze.
Nie wiem.
A dobra, już wiem, idę już.
Siema.
Nie ma go tu na górze.
Dobra, ja idę myć jajo.
Idź. Dobra, ja będę się, Jacek, póki co przy tobie trzymał, bo ja się boję.
Kurde, ona mnie atakuje.
Gdzie ty jesteś?
Ej, dobra, ja mam tak, ja mam ten odwrócony krzyż, on był na
Ej, widział ktoś ogień?
A.
górze.
O, nie, nie był na górze, na dole był. Ja minąłem ten odwrócony krzyż.
Na lewo?
Tak, po drodze do tego.
O kur... Co?
Po drodze do piramidy jest. Te trzy to już będzie z bańki.
I przy czaszce jest kolejne jajo do wyczyszczenia. To jest, wiedziałem, że zostawiłem.
Dobra, to idę już.
A 7 już mamy, to ja mam jedno, tu jest jedno obok mnie.
No i git.
A ono stoi dalej pod moją szafą.
O, co to?
Ja, chodź Jacek, idziemy na górę.
Ono stoi pod moją szafą, na rage'u.
Jacek, będziesz musiał mnie osłaniać, wiesz o tym.
Czemu?
Masz jajo, Piotr?
No jest, ja mam swoje, a tutaj jest jeszcze jedno niewyczyszczone.
No.
Nie da, zabijam. No, nie rozumiem to, jakby tego działania tych szaf.
Gdzie ty kurwa jesteś? Nie widziałem cię.
Na górze przy czaszce, no ale nie rozumiem, tam są dwa jajka, jedno wyczyszczone, jedno nie. Nie rozumiem działania tych szaf, kurde. Gościu mi stoi pod tą szafą całą grę. Nie mam jak stamtąd wyjść, bo gościu stoi mi pod drzwiami.
O, widzę ją, no.
Widzę nawet ją, jak mi stoi pod tym.
O, zapierdolił czaszkę, czekaj.
Kurczę, widzisz, jak tu stoi?
On Pentagon, no.
Ciężko nie zauważyć, Jaska.
Ale drugi, nie wiem gdzie jest niewyczyszczony, ale zeżygała się.
Ej, o, ta głupia baba tu jest.
No czemu to jest tyle tych pająków?
Zeżygała się, więc będzie tu gdzieś.
Ta głupia baba.
Ej ty, ja już nie mam tego, bo ja już nie mam ufałki.
Ja też. Ale mam Pentagon, Piotr był dosłownie w pokoju obok.
Jakim cudem?
Ty, bo ona tu na górze jest.
No w tym, był kurwa w...
O kurwa, dwa.
Pomóż Redpid, to jest apteka.
Czekaj.
Ej ty,
Podnieś mnie, podnieś mnie, ona na dole jest.
bo jeszcze jedno jajko jest ten, jeszcze jedno jajko jest przy basenach.
Palę to jajko. Kurwa, jest przy mnie!
Co? A nie, to jest moje. Nie.
Ej, przeżyłem!
Co?
Zablokowało mnie!
Dobra, to jednak poszło alarm.
Żyjesz?
Żyję, tu jest. Tam był Pentagon, Piotr. Tak myślałem właśnie, że go ominąłeś. Bo on jest tak schowany.
O, jajo, mam jajo.
Ej ty, gdzie był miecz? Ja mam miecz.
Na dole, na dole!
Dobra, idę spalić ten Pentagon, mogę? Czy nie? Spalić Pentagon, czy nie?
No kurwa, ile to jest tych pająków jebanych?
O kurwa, zabije mnie!
Pal, pal, pal! Jacek tutaj! Tu jest,
A gdzie jest?
Nie
ja.
Gdzie?
zdążę, nie zdążę!
Tu po lewo, po lewej.
Zabije mnie!
Czekaj, bo tu jest ten, bo tu ona idzie.
Niech se idzie. Pal, ja ją zabiję.
No gdzie jest?
Dobra.
Tu. Kurwa.
Dobra, zabijam mnie, nie usłysz.
A, jest, faktycznie miecz. Dobra, jaram.
Dźwięk, muszę
Ja też jaram.
Czekaj, czekaj.
przyznać, że dźwięk
Bo ja jeszcze mam
No nie, ja już jaram.
przestrzenny w tej grze nie istnieje.
ostatnie. Nie, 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 nie! No nie wiem, miałem ostatnie jajko tu.
No nie jaram.
Dosłownie byście mogli zaczekać chwilę.
No przecież puściłem.
To. Pająk mnie zabił, zginąłem.
No to przecież nie jaram, Rapid, no nie wiem.
No to dobrze.
No to ile mam tu czekać, bo ona zaraz rage'a dostanie.
Ja mam przy sobie apteczkę jak coś.
A no to...
Ja też mam przy sobie apteczkę, praktycznie przy sobie, idę do niej.
No Rapid, szybko.
Nawet dwie mam.
Tylko mów, jakby cię miała zawieść, to od razu będę jarał. Ty!
Macie dwa jajka?
Ty, ona idzie do mnie!
Pal, pal to jajko!
Gdzie jest klepsydra?
Kurwa, no wyczyść to jajko, ej!
Kurwa.
A, no masz już.
Ja mam.
Ja, zabiła
Gdzie jest klepsydra?
Klepsydra też na górze chyba jest.
mnie. Rapid, idź jaraj, szybko. Idź, zjaraj i ulecz kogoś z nas.
A ty też się wystrałeś, Jacek?
No tak, bo Rapid mi kazał czekać.
Ale ja żyję. Ja żyję, nie, Rapid niech, Rapid niech...
Aha. Dobrze.
Dobra, to Piotr, idź mnie podnieś, a niech...
Gdzie jest wejście do góry?
Nie, dobra, Rapid, ty tak trolujesz, to jest nieprawdopodobne.
Ja też nie wiem, gdzie jest wejście na górę.
Ej ty, ja jestem w tym, ja jestem w kopalni, ja pierdolę.
To dobrze, ja tam biegnę.
Dobra.
Jestem u góry, no.
A masz aptekę tam?
Nie. A nie, czekaj, ja w ogóle w drugą stronę idę. Ja jestem przy wyjściu. Nie ma, tu nie ma.
No ja... Redpid, spaliłeś to w końcu?
Nie, idę stąd.
Nie!
Dobra, nie.
A gdzie ty jesteś?
Zabiła mnie.
To było do przewidzenia.
Piotr, jesteś?
No bo nie wiedziałem, gdzie jest wyjście do góry w tym domu. W całym holu głównym nie ma wejścia. O, widzę kogoś z was.
O, tam jest medkit. Piotr, masz go?
Czekaj, gdzie?
Z przodu. Przede mną. To jest gdzieś... Tutaj jest na tych siedzeniach. Tu, chodź, tu. Tu. Tutaj z przodu, tu, obok tego pająka, tu. Dobra, dobra, tam widziałem tego pająka z jajkiem, tu.
Dobra, ja spróbuję Adama uratować.
Ja mam dwa medkidy przy sobie, ale kurwa, tak...
O ty! Ej, ty, a gdzie była klepsydra? Ja mam kogoś jajko.
No, nie. No moje, bo ja się z nim wywaliłem.
Nie pamiętam, gdzie była blastra.
Ja nie wiem, gdzie jest klepsydra.
Musisz poszukać.
Ja też
Ja mam problem, bo ja nie mam latarki.
nie wiem, gdzie jest klepsydra, chyba nie widziałem nigdy klepsydry.
Ja też nie widziałem właśnie.
Ja chyba widziałem gdzieś na dole.
Kurw.
Albo na górze? Chuj wie w sumie.
Co? To ona była? Ja myślałem, że to były tylko pająki. A to ona tu biegła. Chyba też zginąłem. <laughs>
Zabijam pająki zaraz.
A, no to...
No to już jest zbyt przejebane. Nie no, panowie, za bardzo przyspieszyliśmy pod koniec. Za bardzo.
Nie za bardzo, bo kurwa, wypierdalamy się jak nuby. Nawet jak nie ma pająków.
No ale to jest po prostu... Ale to jest za ciężkie po prostu, jak ona tak zapierdala. To za bardzo przyspieszyliśmy.
Weź go! Zabiję.
Dobra. Ale było w chuj blisko.
Jezu, ale mnie zatruła, czekaj.
Ale tak w chuj w chuj.
Jezus.
O, mają jajo, ale jebać jajo, bo jak życie. Dobra, idę po jajo i idę je spalić.
Jest medkit.
O kurwa, ty gryzie mnie. Jakiś chujek.
O.
No ja tak jak się... A, mam miecz, mam sztylet. Wie ktoś, gdzie jest sztylet?
Nie, nie widziałem też.
Tak, na dole.
Ty, Rapid, masz tam medkida?
Co?
O kurw!
Tylko nie wiem, jak ci opisać gdzie dokładnie.
Siema.
Ja mam problem.
O, ja pierdolę się zesrałem.
Mam sztylet.
No gryzą mnie!
Ja nie mam jak ci pomóc, czekaj!
Ty, ja zginę.
Lata, była bateria!
Tak, było?
Tak, dupę na dole.
Ty, tu jest kolejny. Ja zginę.
Ona tu leci, ona biega po górze.
Ja nie mam pałki, ja zginę.
Zginąłem.
Bo nie? Ty, łatwo się gryzą tych pająków.
Ona była na górze.
Mnie zabiła, mnie zabiła. Nie, mnie zabiła.
Ona chyba wlazła do backroomsów.
Zabija cię Adam?
Tak. Kto żyje jeszcze?
Ja.
Ja.
Ale gdzie jest ostatnie jajo?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem. Ile to jest tych pająków jebanych?
Masz Jacek to jajo?
Nie.
Ja dalej medkida szukam, czy nie ma medkidów na górze nigdzie.
No.
Niepojęte. Tam nad dole jest gdzieś.
Ile mnie
Kurwa.
Idzie tu.
pająków goni? To jak mnie 10 pająków mnie goni.
Ja pierdzielę.
O, dobrze.
Dosłownie 10. Co dobrze, Rapid.
No, Piotr ją zestunował.
No ale teraz ona będzie ten.
Mnie zabije chyba. Ja umieram.
No a ktoś ma medkida przy sobie z tych
Fuck.
Nie, wszystkie są na dole, no nie wiem.
zjadły?
Zabiję się. W sensie, jestem zabity.
Ale człowieku, ja mam wszędzie pająki! Ja...
Co?
Czekaj, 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 mam medkida. Chodź ktoś tu.
Masz?
Ja nie wiem, kto to jest. A nie wiem, czy mi się uda kogoś podnieść z was.
Ja jestem na górze.
Bo tutaj wszędzie są pająki. Chodzi o to, że te pająki małe mnie spowolniają strasznie, jak biegnę.
No, te pająki są obsrane.
O, mam tu kogoś. Co to jest?
Ej, chodźcie wszyscy na dół.
Jesteśmy tu w trójkę.
No ale ja mam tylko jednego medkida, no.
Na dół, schodźcie na dół, na dół. Tu jest medkit.
Dobra, schodzimy.
Schodźcie na dół, no. Kurwa, ile to jest tego i to jest tych pająków jebanych.
No nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
Dobra, ja szukam jaja.
Tam jest na wprost mnie.
O, biegnie tu. O kurwa.
O, Adam, przestań, przestań razić, uciekaj!
Ty! Mam ten, mam jajo z klepsydrą.
Redpid, chodź do mnie!
Idę.
To idź odpal.
Rapid! No, a gdzie jest klepsydra?
Nie wiem.
No szukam.
No bo ja mam to, ja mam to jajo w łapie.
Czekajcie.
O Jezu. Jest przy mnie. Zabiła mnie.
No.
A nie wiem, gdzie jest klepsydra.
Szukaj
Daj mi.
Ona jest na...
na górze.
Nie, wydaje mi się, że ona powinna być na dole właśnie.
Na górze?
No to na dole szukaj, no.
Już sam mówiłeś, Adam, że jest na dole.
Jest krzyż.
Kurwa, tak blisko. Możemy się teraz wyjebać.
Mam klepsydrę, Jacek! W main hallu!
Gdzie?
Main hall!
Już.
W głównej sali, tu gdzie rezowałeś!
Gdzie był main hall? A ja jestem z Rapidem, gdzie ty jesteś?
Chodźcie, chodźcie tu szybko, tu jest!
Jestem, jestem, jestem!
Tu jest, tu jest, tu jest!
Szybko, szybko, chrońcie mnie, chrońcie mnie.
Uciekaj, Redpid, przestań!
No, przecież nie zdążyłem jej znokować.
Kurwa. Wal, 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 Jacek!
Chrońcie mnie, Piotr, Piotr, poświęć się jak coś.
Jacku!
Ale nie, ona nie ma rage'a.
Mam, zaraz.
Dobra. Dobra. Ja pierdolę, zajebiście.
GG, <laughs> a ja jestem w backroomsach dalej.
Res? Dobra. Głupia, głupia kurwa.
Pa, Jacek, pa, cyk!
S, wyszedłem jeszcze z backroomsów.
<laughs> Let's go! I think I'm getting the hang of this. Damn.
Ale dupa.
Odesrała się. Jezus, jaka pomarszczona.
<laughs>
I co ty tu kurwa zrobisz? Nic nie zrobisz.
Dobra, przynajmniej coś na odcinku nam się wygrać udało, nie?
<laughs> Bez kitu.
No.
Nie, jeszcze pająki zjedzą. Uuu, zemsta szmato.
XD.
To za to ile nas pogryzły.
S. <laughs> S? Dobra,
Ja myślałem, że my to przegramy. Jedna osoba została i udało nam się wygrać.
ja też.
No, rel.
A szkoda, że Redpid jej nie odpuściłeś. To jest William Afton, nie, jeszcze tutaj wcześniej.
O kurczę.
Devour.
I always come back.
No jest!
I always come back.
Tu, tu, tu.
Zasada numer 4?
No i no, rytualny żeton jest mój.
Najmniej powaleń, panowie, najmniej powaleń.
Let's go.
Dobra, umiejętności, bateria.
Odblokowany nowicjusz. Ej, rankę odblokowałem.
Kurczę.
Adam, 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 czemu ty 7 razy ogłuszyłeś tego pająka?
<laughs>
<laughs>
A ile wy?
Co jest? Ja 3, a reszta 0.
A ja nawet Rapidem 0. <laughs>
<laughs> S? No, mówię, tyle razy mnie gonił.
No bo ja ją prawie ogłuszyłem, ale ona mi była na nogach i stała.
Dobra, dobra, już.
Tam.
Dobra. No. Dobra, to... Aha, Jacek, dobra, to dziękujemy za uwagę.
<laughs>
I do następnego, tak, cześć.
Siemano.